Dzień dobry Państwu bardzo. Dzień, dzień dobry, jak wyglądasz? Dobrze wyglądasz. Dzień dobry bardzo, dzień dobry. Witamy Aldonkę, która to oczywiście była pierwsza już przed, przed rezydentą. Jest Grzesiu, który czekał na, na ten, aż rozpocznie się sygnał. Dzień dobry, Zaneta, dzień dobry, Beata, dzień dobry. Jest Ewka, wita Bożenka, wita Weronika, wita, dzień dobry. Moja żona z tymi sercami, wita, ja, ja ją technologicznie wspomogę.
Nie chcę mi się.
Zrobię, zrobię, zrobię jeszcze raz, zrobię jeszcze raz.
Nie, coś mi, coś mi zablokowało to. Nie, nie.
Ja ci puszczę, proszę bardzo. Jest pani Walentyna, dzień dobry. Dzisiaj na Instagramie, na YouTubie coś się stało. Jesteśmy, tak, dzień dobry. Dzień dobry, a wszystkich zgromadzonych wita tu Grażynka. Dzień dobry.
I napiszcie, u kogo pada śnieg, bo podobno dzisiaj tam zasypie co niektórych.
Dzień dobry.
Więc napiszcie, podobno dzisiaj w połowie kraju ma napadać bardzo, bardzo dużo śniegu.
Dzień dobry. Ale <laughs> Weronika mówi, to u nas nie. U nas jest na plusie. Dzień dobry, dzień dobry. Ale za to słuchajcie, jeżeli wszystko dobrze poszło, to powinniście nas może nie lepiej widzieć, bo kamerę mam starą, ale powinniście nas lepiej słyszeć. I napiszcie, czy słyszycie jakąś różnicę, bo ja sobie to potem odtworzę w offline, ale czy wy widzicie różnicę?
U nas nie sypie, pani Aniu, u nas jest ciepło.
No ja, u nas nawet ja śnieg tylko na, na kartkach widzę.
Taki deszcz pada znowu z nieba. Jest ciemno, szaro, buro i taki deszcz pada.
A Facebook za późno. Witam z Rimini. <laughs> Dzień dobry, pani Angeliko. Dzień dobry. No dobra, lecimy. Mamy dziesiątego grudnia. To jest taki fajny dzień dla mnie, bo dzisiaj właśnie się okazało, że mogę uczciwie w każdym banku napisać, że nie mam nikogo na swoim utrzymaniu, znaczy nie mam dzieci na swoim utrzymaniu, bo moja druga córka na szczęście zrobiła się już pełnoletnia. Nie wiem, jak to minęło. Wczoraj pokazali mi album ze zdjęciami sprzed osiemnastu lat. No, ja byłem tak samo ładny, moja żona była tak samo ładna, tylko się dziecko coś wyciągnęło na dosyć długie. Ale to nie wiem. No w każdym razie córeczka dorosła, a my się zestarzeliśmy.
Dobra, trzysta czterdziesty piąty dzień roku, dziesiątego grudnia, wtoreczek. Imieniny obchodzą Julia Menas, znaczy Julia Men, Menas to jest imię, imię takie podobno. Andrzej Bogdał, Bogdan, Bogodał, Brian, <laughs> o, Daniel, Donat, Eulalia, Grzegorz, Herm, Hermogenes, Judyta, Loreta, Maria, Maur, Malchi, Melchiades, Polidor, Switun, Tomasz, Unierat, Unirat. Takie imionka dzisiaj mamy. Nietypowe święta, mamy Dzień Bota dzisiaj, Dzień Praw Człowieka, Światowy Dzień Futbolu. Przysłowie na dzisiaj jest jedno. Suchy grudzień stoi za to, że sucha wiosna będzie i suche lato. No to nie będzie, nie będzie.
Oj, to nie będzie suche, bo leje, leje, leje.
Co wy tu piszecie? Czekajcie, co wy tu piszecie?
Żeby było niżej. Niżej.
A jak niżej, jak ja tu jeszcze... Patrz, u Grażynki gdzie nie pada. No, nad Karpaciu za to pada, śnieg z deszczem u Krysi. W okolicach Katowic biało. No to nic, to na spacer iść, nie na Nikisz, bo tam ładnie będzie z tym czerwonym resztą. Dzień dobry. Wodzisław śnieg, proszę. Na plusie, panie Marku, ale wiatr zimny i to w oczy jak w życiu. <laughs> No to tutaj też jest zimno, no znaczy tak jak wiatr, tak, rzeczywiście. Cały dzień mokry śnieg, można lepić bałwana, dzień dobry. Słuchać faktycznie mogę powiedzieć, że głębszy dźwięk. No, no zainwestowaliśmy. No. Sanok Podkarpackie pada śnieżek, proszę, dzień dobry, wspaniałości dla Agaty. Nawet nie przekażę, bo ona się będzie wstydzić. Dzień dobry, ale dziękuję. Dzień dobry. Witamy, witamy. Ełki nie pada. No, już na Mazurynie.
Mazury nie, bo pada od połowy kraju w dół.
To a my gdzie jesteśmy?
A my jesteśmy ten, także u nas nie pada.
Mm. Nie mów, co chcesz, abyś nie usłyszał, czego nie chcesz, Mikołaj Rej.
Nie mów, co chcesz, żebyś nie usłyszał tego.
Bez sensu.
Nie, dobra.
Co dobre?
No tak, no to jest bardzo dobre.
Nie, no właśnie masz mówić, co chcesz, a nie, a wy przeważnie mówicie, czego nie chcecie.
No tak.
To bez sensu jest. Nie chcę tego, nie chcę tamtego.
Nie, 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 to inaczej.
Co?
To inaczej.
No. Nie mów, co, nie mów, co chcesz, abyś nie usłyszał.
No nie masz paplać byle co, nie masz głupot gadać, pieprzyć trzy po trzy, bo potem też takie coś słyszysz.
Wiesz co, ja ci powiem, że ty powinnaś być polonistką w klasie u mojej córki.
To wraca, o. No. <laughs> Od razu się za, za tego. Słuchajcie, jak nasza Agata też mówi, jak ją pani wzięła, nie wiem, czy ta pani nas może ogląda, do odpowiedzi, słuchajcie, i też mówi, że nie ona ten.
Ogień w płucach oznaczało, że ktoś tam miał wenę twórczą. Ja myślałem, że po prostu sobie marihuanę zapalił albo coś w tym stylu, a tu się okazało, że autor miał wenę twórczą.
No ale tak słuchajcie, no każdy z nas może coś innego rozumieć. Ja tego nie rozumiem, dlaczego oni takie klapki tym dzieciom na... Czy nam też tak robili? Każdy rozumie coś innego, tak? No. Yy...
No.
No, a czekaj, bo tu jeszcze nie spojrzałem. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Nie, no dzień dobry. W każdym razie witam wszystkich serdecznie. Dobra, dzisiaj, dzisiaj jest ciężki temat dla mężczyzn, oleje do twarzy.
Dzisiaj, słuchajcie, taki temat jest zimno, zrobiło się, pada śnieg, słuchajcie, i czym tą buzię wysmarować, jakie oleje, słuchajcie, no dla tych, bo nie każdy lubi oleje, ja na przykład nie jestem olejowa, ja jestem bardziej kremową panienką, ja tam wolę kremy do twarzy, też z dobrymi olejami, no nawet nie jestem panienką, no.
Nawet panienką nie jest.
<laughs> Od razu mi się coś, a dobra, już nic nie mówię. I słuchajcie, i no każdy lubi coś innego, ale z tego, co tutaj widzimy, bardzo dużo kobiet lubi oleje do twarzy, bo my mamy bardzo duży wybór olei i bardzo dużo babeczek sobie stosuje, czy to krem jako serum pod, pod krem, tak, czy masujecie się, teraz są modne te kamienie, te guasza, różne rollery, tak, to też tam używacie różnych olei. No i słuchajcie, zima to jest taki okres, gdy nasza skóra potrzebuje szczególnej troski. Ja na przykład tego okresu nie lubię, bo moja skóra zawsze wygląda źle. A to jest też spowodowane tym, że grzeją grzejniki, jest ogrzewanie. Tutaj, słuchajcie, w pomieszczeniach nam tą skórę wysusza, potem wychodzimy na mróz, tam jest z kolei zimno, mokro, znowu wracamy, więc osoby, które mają skórę naczynkową, tak jak ja, no to wciąż mają takie rumieńce, jakby, wiecie, się tak mocno, tak porządnie napiły, tak, jakby wciąż drinkowały, a to, to, to po prostu jest no, taka tendencja. Osoby, które mają trądzik różowaty, też jest gorzej. Osoby, które mają cerę tłustą, z trądzikiem takim, wiecie, nawet młodzieńczym, no to też ta skóra gorzej wygląda, no bo słuchajcie, no to temperatura w pomieszczeniu, a potem temperatura na dworze. Także no to jest takie, słuchajcie, no byle jakie powietrze, które nie służy naszej skórze, tak? Bo ją wysusza, ją podrażnia, tak? No i też, słuchajcie, tracimy tą elastyczność. No i teraz takim jednym właśnie ze sposobów jest wprowadzić sobie taką rutynę <clears throat> i sobie tą i stosować fajne kosmetyki właśnie. Czy to będą kremy z olejami roślinnymi, takie naturalne, fajne, odżywcze, regenerujące, czy to będą same, słuchajcie, oleje, tak? No i teraz słuchajcie, jakie oleje, ja Wam powiem, jak szukałam, jakie oleje są najlepsze na zimę, wszędzie przejawiały się te same, tak? I ja Wam najpierw wymienię, jakie, słuchajcie, najczęściej oleje do twarzy się przewijały i to niekoniecznie te oleje będą Wam służyły. Ja tylko powiem, słuchajcie, jakie kobiety najczęściej wybielają. Olej arganowy, tak? Olej jojoba, olej awokado, olej z pestek malin, tak? Olej z rokitnika i jeszcze najczęściej wybieracie olej wiesiołkowy. Nam się akurat olej wiesiołkowy skończył, ale mamy jakiś tam jeszcze na półce krem z olejem wiesiołkowym, bo wiesiołek naprawdę jest super. Także to są takie oleje, które będą nam służyły zimą, tak? No i teraz słuchajcie, powiem pokrótce. Tutaj najpierw mam olej arganowy. Olej arganowy, słuchajcie, złoto Maroka, tak, skarbnicą witamin, źródłem witaminy głównie E, działa przeciwstarzeniowo, przeciwutleniająco. No i teraz tak, olej ten jest bardzo dobry do cery dojrzałej, ale na przykład mi on nie służy. Dlaczego? Dlatego, że ja mam cerę mieszaną tłustą. O, nawet widać, taki, tak światło dzisiaj nastawili, że jestem taka świecąca. No i ja na przykład tego, mi ten olej nie służy, ale olej ten sprawdza się, jeżeli ktoś ma mega, mega suchą cerę, dojrzałą, suchą, grubą, podrażnioną, to tutaj się fajnie olej yy, arganowy sprawdzi, tak? Ale mówię, niekoniecznie do cer tłustych, bo on jeszcze zapycha pory. Także on jest świetny, też go znajdziecie, słuchajcie, w wielu, wielu kremach, tak? Olej wiesiołkowy, którego akurat teraz nie mamy, ale mamy tam krem z olejem wiesiołkowym, tak? Słuchajcie, ma dużą zawartość kwasów omega trzy, tak? I słuchajcie, on mega, mega natłuszcza, odżywia, regeneruje skórę, więc też, też Wam go, słuchajcie, bardzo, bardzo polecam. Kolejnym fajnym olejem jest olej, gdzie ja go postawiłam, jojoba. I olej jojoba jest to olej dla każdego. Czyli tutaj może się tym wysmarować pani z cerą tłustą, z cerą suchą, będzie służył każdemu, nie zatyka porów, co jest bardzo fajna, nawilża, regeneruje, tak? Działa podobnie jak sebum, czyli właśnie on jest super do cer takich właśnie mieszanych, tłustych, jojoba. Będzie się fajnie sprawdzał. Jojoba też będzie fajnie, żeby zabezpieczyć włosy, tak, też zimą, bo, bo naprawdę jest tłusty, jest fajny, on jest tak naprawdę do całego ciała, tak?
Już pani Agatka pisze tu, że od wielu lat tylko i wyłącznie oleje do twarzy używa.
Tak, no mówię, no każdy, każdy ten, także jojoba też jest fajny na zimę.
Tak?
Potem tutaj wspomniałam o oleju z awokado. Olej z awokado też regeneruje skórę, łagodzi podrażnienia i też wspiera barierę ochronną. I jest to olej taki tłusty, też fajny i tak jak jojoba, może być do tłustych i do suchych.
Potem jest fajny rokitnik, tak? Olej rokitnikowy, ten żółty taki, tłuściutki, fajny, też dodawany do wielu kosmetyków, do wielu balsamów do ciała. On się nadaje, słuchajcie, oprócz tego, że posmarujecie nim twarz, ciało, możecie go troszeczkę do wanny dolać, do wody, do kąpieli, tak? Jest super do masażu, jest super do cer właśnie dojrzałych, takich starych, powiem tak, takich pozmarszczanych, tak, bo on działa przeciwzmarszczkowo, odmładzająco. Olej z rokitnika jest genialny, tak? No i potem, słuchajcie, olej z pestek malin. Wy go znacie szczególnie na lato, tak, bo to super ochrona tam przeciwsłoneczna, ale olej malinowy, słuchajcie, również opóźnia procesy starzenia, wspomaga barierę lipidową skóry, chroni przed utratą wody, co też będzie fajnie, nawilża, ujędrnia, uspokaja, także malinowy też jest fajny. Olejów jest o wiele więcej, tak, ale ja tutaj wymieniłam te, które najczęściej sprawdzają się właśnie w takich okresach jesien-, jesienno-zimowych, tak? Tak, pokażę Pani Mirko, zostawię te oleje, pokażę, podam Wam ceny o dziesiątej. Mogę pokazać jeszcze inne, bo też te niektóre oleje, tak jak żożoby mam w mniejszych opakowaniach, większych, to nie są drogie oleje.
To nie aha.
Najdroższy jest oczywiście arganowy, nie?
Nie. Nie.
Znaczy z tych, co ja teraz pokazywałam, to najdroższy jest arganowy, a ta reszta to tak się waha w granicach dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych, tak? O, moringa jest też bardzo dobry olej, to jest też olej pani Alicjo Moringa, to jest olej, słuchajcie, z drzewa życia, olej, który nie jełczeje. On się nie robi stary, tak, bo każdy inny zrobi się stary, będzie taki brzydki zapach, a olej moringa nie, je, nie jełczeje. Słuchajcie, on odmładza. Moringę też możecie stosować na twarz, do dekoltu, do szyi, bo też jest fajny, fajny. Też taki przeciwstarzeniowy. I co tam pani jeszcze napisała? Witajcie, witamy, witamy, witamy. Ale tu pani Tereska jeszcze coś napisała, nie widzę tego.
Ale gdzie?
Olej z, tak, z rokitnika jest super.
Że olej z rakitnika.
I nie jest wcale drogi, bo tam, słuchajcie, dwadzieścia trzy złote kosztuje. Także te oleje jeszcze i inne mogę pokazać, słuchajcie, o godzinie, yy, o godzinie dziesiątej. Mamy je też w różnych tutaj opakowaniach, i większych, i mniejszych, także pokażę. No, ale mówię, najczęściej wszystkie, słuchajcie, yy, opracowania, jak będziecie szukać, jaki olej na zimę, to na pewno znajdziecie Arganowy, jojoba, z pestek malin, z rokitnika, z wiesiołka i awokado. I jeszcze znajdziecie marulę, olej marula robiony z drzewa słoni, tak się to nam nazywa. On jest też fajny, nie mam go w ten, ten, ale to też jeszcze ten. Olej pokrzywowy też pani Krysiu może być, olej pokrzywowy też mamy. My mamy taki olej, aha i słuchajcie,
Jeszcze umiesz łuszczycową.
jeżeli ktoś kupił od nas olej spożywczy z rokitnika albo olej spożywczy z wiesiołka, to spokojnie tymi spożywczymi też możecie twarz smarować, tak? Yy, olej z, z nasion pokrzywy jeszcze mamy, chyba dwie, dwie ostatnie buteleczki, także ktoś chce, to może sobie zamówić, bo też jest fajny. Ja mam nawracające zatoki, smaruję też olejem żywokostowym. O, tak, jak najbardziej. Mam dużo osób, które olejem żywokostowym smarują też twarz. Także też spokojnie olejem żywokostowym można też masaż wykonywać, tak? Także tutaj no, no, no jest dużo tych olei, tak? Nie jestem w stanie o wszystkich opowiedzieć, ale ja mówię, no tutaj wybrałam te, które sprawdzają się na jesień, zimę. Także
Niezależnie czy macie jesienną zimę, czy zimową zimę.
tak, czy macie taką ten. No takie wiecie, jak jest wiatr i mróz, niższa temperatura. Także zapraszamy o godzinie dziesiątej. Ja wtedy jeszcze pokażę może jakieś fajne kremy też na zimę, bo nie każda pani lubi olej. Pokażę też oleje różne, może jakieś takie tłuste mazidła typu masło shea, bo ono też się sprawdza, słuchajcie, w okresie zimowym, tak? No i na tym chyba kończymy, szesnaście minut minęło, słuchajcie. Życzymy wam dobrego wtorku, tak? Wtorek dzisiaj? Wtorek. Życzymy wam dobrego wtorku, słuchajcie. Za dwa tygodnie, zarówno dwa tygodnie Wigilia, także kto nie ma prezentu, kto by chciał coś tam jeszcze dokupić, jakieś przyprawy jeszcze do kuchni, albo brakuje wam szamponu jeszcze, jakieś odżywki, żeby nic nie zabrakło na święta, soda oczyszczona, jakieś, słuchajcie, kapsułki do zmywarek, proszek do prania, my mamy fajne listki, to zapraszam na papatkę. Nie trzeba z domu wychodzić w tej pogodzie zimowej, mam nadzieję, że kurierzy do Was dojadą. My to spakujemy i Wam wyślemy. Także zapraszamy serdecznie o dziesiątej.
I pamiętajcie, że światem rządzi miłość. Moja żona na przykład kocha zjeść słodkie.
Dobrze, pozdrawiam Was serdecznie.
Też mi się nie udało.
Nie rozumiem cię.
Trzymajcie się. Cześć.
A Ty na przykład kochasz wypić.